Witajcie. Dzisiejszy nowy temat, który już widzimy, to przypowieści. Co to jest przypowieść? Tak brzmi temat. Od razu na pierwszym slajdzie jest notatka do zeszytu, którą za chwilę jeszcze ubogacimy. Pan Jezus po chrzcie w Jordanie rozpoczyna swoją publiczną działalność. Zaczyna mówić o Królestwie Bożym. No a żeby dotrzeć do swoich słuchaczy, posługuje się przypowieściami. W literaturze nazywane parabolami. Jak widzimy w notatce, to taki gatunek literacki, który ma charakter dydaktyczny, pouczający. Co jest charakterystyczną cechą przypowieści? Uproszczona fabuła, schematyczne postaci, brak jasno określonego czasu, miejsca akcji. Cechuje je uniwersalizm, to znaczy, że w każdym czasie można odczytać je na nowo, nie tracąc jej właściwego sensu. Obecność alegorii, czyli przenośni i symboli, znaków, które niosą ze sobą ukryte znaczenie. Najważniejszymi elementami jest właśnie ukryte przesłanie, główna myśl, idea, morał, tak moglibyśmy powiedzieć, przypowieści, który mamy odnieść do własnego życia. Pan Jezus opowiada te przypowieści właśnie, abyśmy potrafili przez nie analizować swoje postępowanie i swoje życie. Czyli można powiedzieć, że w tych przypowieściach Pan Jezus ukrył prawdę o Królestwie Bożym. Taką kolejną ważną rzeczą jest odpowiedzieć tutaj na pytanie, co może być symbolem przypowieści. Bo te symbole są różne, a zrozumienie symboli zapewnia zrozumienie przesłania ukrytego sensu takiej przypowieści. No, widzimy już, symbolem przypowieści może być przedmiot lub jakaś rzecz. Na przykład mamy przypowieść o skarbie, o perle, o zaginionej drachmie. Mogą być to rośliny, na przykład drzewo figowe, lilie, zwierzęta. Na przykład mamy przypowieść o ptakach, o zagubionej owcy, prawda? Zjawiska pogodowe. No tutaj na przykład mamy przypowieść o domu, domku zbudowanym na skale, prawda? Wichry, wody, wiatry, które ten dom zbudowany na skale zniszczyły. No i przede wszystkim ludzie.
Na przykład syn marnotrawny, miłosierny Samarytanin, e, prawda? To są takie przykłady tych ważnych e, symboli. Te symbole także proszę sobie przepisać do zeszytu e, właśnie w tej formie. Co może być takim symbolem? No dobrze, to teraz przykład. Takim pierwszym przykładem dla nas niech będzie przypowieść o miłosiernym Samarytaninie. Tutaj widzimy na kilku obrazach właśnie człowieka, który opatruje rannego, którego znalazł w czasie drogi. <clears throat> Wiemy, że ten Samarytanin został zaatakowany przez zbójców, został dotkliwie pobity, okradziony i pozostawiony na pastwę losu. Z przypowieści dowiadujemy się, że wcześniej minął go kapłan świątynny, widzimy go tam w oddali, który popatrzył i przyszedł dalej. Minął go także Lewita, sługa świątynny, który też widzimy tutaj na obrazie jest przedstawiony jako zaczytany, który nie ma czasu, żeby się zatrzymywać i pomóc rannemu człowiekowi. No i pojawia się wreszcie główny nasz bohater, Samarytanin. No właśnie, w teście o ziemi Zbawiciela była taka kraina, która nazywała się Samaria. Za chwilę zobaczymy ją na mapie. Mamy już tutaj widoczną Samarię. Na północy wokół Jeziora Galilejskiego była Galilea, na południu tego nie widzimy, była Judea, a po środku właśnie tutaj była Samaria. Słynna studnia Jakubowa koło Sychem, przy którym Pan Jezus rozmawiał z Samarytanką właśnie. Mamy przypowieść o Samarytaninie. No, kim oni byli? To jest takie ważne pytanie. Mieszkali, słuchajcie, w Izraelu, ale byli wykluczeni spoza, można powiedzieć, takiej grupy religijnej Żydów. Nie będziemy dokładnie opowiadać historii ich życia, ale Izraelici nie chcieli z nimi utrzymać kontaktu. Na górze Gerazim Samarytanie wznieśli swoją własną świątynię, gdzie oddawali cześć Bogu. No a Izraelici oczywiście uważali, że tak nie może być, że Bogu trzeba cześć oddawać świątyni jerozolimskiej. Stąd wydali taki nakaz, który mówi, że nie wolno się kontaktować z Samarytanami.
A jeśli taki Samarytanin wejdzie do miasta, to można go nawet ukamienować. Więc no, to prawo było bardzo bezwzględne, nic w żaden sposób nie odnosiło się do przykazania miłości. Dlaczego Pan Jezus pokazuje tego Samarytanina? Widzieliśmy to na tym obrazie poprzednim. Kapłan i Lewita nie zainteresowali się, prawda? Chociaż prawo mojżeszowe nakładało na nich jakby miłość bliźniego. Tylko dla Żydów często tym bliźnim był mieszkaniec Izraela, Żyd, Izraelita, natomiast niekoniecznie już inni. No i Pan Jezus pokazuje, że często można w życiu mówić o pięknych zasadach, założeniach, o miłości do drugiego człowieka, no ale ważniejsze jest, by realizować tę miłość przez czyny. Kiedy Jezus opowiedział tę przypowieść swoim uczniom, to zadał na końcu im pytanie, który z tych trzech, kapłan, Lewita czy Samarytanin, okazał się prawdziwym bliźnim. No odpowiedź była jednoznaczna. Prawdziwym bliźnim jest oczywiście Samarytanin, bo nie żyje tylko głoszeniem pięknych ideałów, ale wprowadza je w czyn. I to dla nas jest taki ważny też przykład dla naszego codziennego życia. Chrześcijanin nie może tylko pięknie mówić, nie może słuchać słów Pana Jezusa czy je powtarzać, ale musi wprowadzać je w czyn, bo inaczej ta nasza wiara będzie bardzo taka obłudna. Taką wiarę mieli właśnie często kapłani, lewici świątynni, którzy wykonywali pewne rzeczy tylko i wyłącznie dla pozorów. To takie podsumowanie. Przypowieść to taki krótki utwór literacki, który ma ukryty sens, morał i opiera się na symbolach, na przenośniach, czyli alegoriach, którym musimy umieć odnaleźć właściwy sens. Teraz odnieść ten sens do własnego życia. Tutaj w tej przypowieści widzieliśmy Samarytanin, prawdziwy bliźni. Odniesienie do mojego życia. Mam wprowadzać słowa Jezusa w czyn. Miłość przez czyny, a nie tylko przez głoszenie. Jako notatkę proszę przepisać sobie ten pierwszy slajd, który pokazałem. Zapamiętać, czym jest przypowieść. Na następnej lekcji kolejne przypowieści. Także pozdrawiam i do usłyszenia.